Dzień dobry. Zapraszam do wspólnego szydełkowania takiego dzwoneczka, który może być zawieszony na choince lub wykorzystany do innych dekoracji świątecznych. Jest to mój projekt, dlatego przy prezentowaniu swoich prac w mediach proszę o podawanie autora. Jeśli ktoś zechce w ramach rekompensaty postawić mi tutaj wirtualną kawę, to należy kliknąć w link, który znajduje się pod spodem w opisie filmu. Dziękuję za wszystkie przemiłe komentarze. Cieszy mnie bardzo, że podoba się Wam to, co robię. Jeśli chodzi o wzór dzwoneczka, to można go znaleźć w artykule na moim blogu. Link również podaję w opisie pod filmem. Dzwoneczek ma średnicę tutaj dziewięć centymetrów i wysokość dziewięć z zawieszką dziesięć centymetrów. Jest dosyć spory. Będę go robić z kordonka firmy Malwa tex sto osiemdziesiąt, szydełkiem półtora milimetra. Zaczynam od sześciu oczek łańcuszka. Na początek robię pętelkę i sześć oczek. Zamykam zawsze okrążenie oczkiem ścisłym, będę pracowała w okrążeniach. Nadmiar tej nitki mogę sobie odciąć, a resztę wrobimy. I teraz w tym kółeczku będę robiła dwanaście półsłupków. Zamiast pierwszego oczko łańcuszka i jeszcze jedenaście. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. I tutaj było dwunaste. Zamykam okrążenie oczkiem ścisłym również.
Teraz w każdym półsłupku robię słupek i potem dwa oczka łańcuszka. Zamiast pierwszego robię trzy oczka. Dwa oczka na poprzeczkę. W następnym półsłupku również słupek. Słupki robię pojedyncze. Dwa oczka. Słupek. Dwa oczka. I powtarzam do końca tego okrążenia właśnie ten motyw słupek, dwa oczka. Łączę tutaj w trzecim oczku. Teraz w trzecim okrążeniu robię na każdym słupku dwa słupki. Zamiast pierwszego trzy oczka i kolejny słupek w tym samym miejscu. Dwa oczka łańcuszka. Dwa słupki. Dwa oczka. Dwa słupki. Dwa oczka. Do końca okrążenia powtarzam dwa słupki, dwa oczka. Łączę oczkiem ścisłym Przechodzę tutaj oczkiem ścisłym na środek i teraz kolejne cztery okrążenia robię w ten sam sposób. Między tymi dwoma słupkami robię również dwa słupki, ale wkuwam szydełko właśnie tutaj w środek. Zamiast pierwszego robię trzy oczka i między słupki wkuwam szydełko, robię drugi słupek. Dwa oczka łańcuszka. I teraz dwa słupki między tymi słupkami. Jeden i drugi. Dwa oczka, dwa słupki, dwa oczka, dwa słupki, dwa oczka. I tak, tak, takimi motywami robię jeszcze cztery okrążenia. Czwarte, piąte, szóste i siódme. Proszę sobie tak zrobić. Zrobiłam już cztery okrążenia dodatkowe. I teraz w kolejnym, to będzie już nasze ósme okrążenie. Robię również dwa słupki i dwa oczka, ale teraz każdy słupek robię na słupku poprzedniego okrążenia. Zamiast pierwszego trzy oczka łańcuszka i kolejny słupek na słupku. Nie tu w środku między słupkami, tylko na słupku. Dwa oczka, słupek, słupek, drugi słupek w słupek, dwa oczka, słupek na słupku i słupek na słupku, dwa oczka. I tak robimy do końca tego okrążenia.
Dwa słupki, dwa oczka. W dziewiątym okrążeniu robię również słupek na słupku, ale między nimi oczko łańcuszka. Dalej dwa oczka, słupek na słupku, oczko łańcuszka, słupek na słupku, dwa oczka. Powtarzam tak do końca okrążenia. Słupek, oczko, słupek, dwa oczka. Słupek, oczko, słupek, dwa oczka. I robię tak do końca okrążenia. Łączę oczkiem ścisłym. I teraz na każdym słupku również robię słupek i dwa oczka na poprzeczce. Słupek, dwa oczka, słupek, dwa oczka, słupek, dwa oczka. Teraz robię na każdym słupku słupek, a między nimi dwa oczka łańcuszka.
I tak do końca okrążenia. Koniec okrążenia łączę oczkiem ścisłym. I teraz robię oczko łańcuszka. W tym samym miejscu robię półsłupek, oczko łańcuszka. I teraz omijam jeden słupek w tym okienku. Robię pięć słupków pojed-, przy, tak, pięć słupków pojedynczych. Między nimi dwa oczka łańcuszka. Jeden, dwa. Drugi słupek, dwa oczka. Trzeci słupek, dwa oczka, czwarty, dwa oczka, piąty. Na końcu również oczko łańcuszka. Omijam jeden słupek i tutaj robię półsłupek. I to będzie motyw w jedenastym okrążeniu. Półsłupek, oczko, słupek, dwa oczka, słupek, dwa oczka, słupek, dwa oczka, słupek, dwa oczka, słupek, oczko. I od nowa motyw. Półsłupek, oczko łańcuszka, słupek w tej kratce. Omijam ten jeden słupek i tutaj w krateczce robię słupek, dwa oczka, słupek, dwa oczka, słupek, dwa oczka, słupek, dwa oczka, słupek i na koniec jedno oczko. Tak to wygląda. I tak robię do końca okrążenia.
Łączę okrążenie w tym pierwszym półsłupku oczkiem ścisłym i przechodzę oczkami ścisłymi na ten pierwszy słupek. I tutaj zrobię słupek, ale zamiast pierwszego trzy oczka łańcuszka. jeden, dwa, trzy. I teraz na poprzeczkę trzy oczka również. jeden, dwa, trzy. Tu na tym wachlarzyku na środkowym słupku robię półsłupek i znowu trzy oczka. Słupek na ostatnim słupku.
Teraz dwa oczka, kolejny słupek i to będzie początek motywu. Słupek na tym pierwszym słupku. Słupek, trzy oczka, półsłupek na środkowym słupku z poprzedniego okrążenia. Znowu trzy oczka i słupek na ostatnim słupku, tutaj w tym motywie dwa oczka. I tak do końca okrążenia będę robiła. Słupek, trzy oczka, półsłupek, trzy oczka, słupek, dwa oczka. Mam tu koniec okrążenia. Robię ostatni słupek i tutaj nie robię dwóch oczek, ale słupek, wkłuwam szydełko w trzecie oczko. I w tej kratce będę robiła teraz słupki, tak jak w okrążeniu jedenastym. Więc zaczynam od pierwszego słupka. Zamiast niego robię najpierw sobie tutaj półsłupek i jeszcze dwa oczka. Potem dwa oczka na poprzeczkę i kolejne cztery słupki tutaj. Słupek, dwa oczka, słupek, dwa oczka, słupek, Dwa oczka i jeszcze jeden słupek. Mam pięć słupków, teraz oczko łańcuszka i półsłupek na tym półsłupku z poprzedniego okrążenia. I takie wachlarzyki będę powtarzała do końca okrążenia. Więc oczko łańcuszka i tutaj pięć słupków przedzielonych dwoma oczkami łańcuszka. Jeden słupek, dwa oczka. Drugi słupek, dwa oczka. Trzeci słupek, dwa oczka. Czwarty słupek, dwa oczka. Piąty słupek i tutaj na końcu jedno oczko i półsłupek. Tak powtarzam do końca okrążenia. I tak proszę zrobić do końca okrążenia.
Łączę tutaj w trzecim oczku, które zastępowały mi pierwszy słupek. I teraz już ostatnie okrążenie i będę robiła tutaj same półsłupki, ale półsłupek robię tylko na oczkach. Więc tak, tu robię zamiast pierwszego oczka łańcuszka i tu dwa półsłupki. Jeden i drugi. Tu również dwa. Na słupku nie robię. Jeden i dwa. Jeden i dwa. Jeden, dwa. Tutaj, gdzie było jedno oczko, robię jeden półsłupek i tutaj również jeden. I znowu tu, gdzie dwa oczka były, to robię dwa półsłupki, a tutaj, gdzie miałam po jednym oczku, robię po jednym półsłupku. I tak do końca tego okrążenia. Na końcu łączę oczkiem ścisłym. Robię jeszcze jedno oczko łańcuszka, obcinam nitkę, wyciągam i tutaj sobie ją jeszcze zaciągam i chowam z lewej strony robótki. I teraz taką robótkę moczę w mieszance kleju vikol i ługi w stosunku jeden do jednego, aczkolwiek może być troszkę więcej kleju. Zostawiam tak na około godzinkę, potem wyciskam i suszę na takim styropianowym dzwoneczku. Oczywiście ten dzwoneczek ma być owinięty folią, żeby nam się robótka nie przykleiła i będzie to wyglądało w ten sposób. Tutaj przypinam igłami.
Tak wygląda suszący się dzwoneczek. Przypinam go tutaj igłami lekarskimi. I oczywiście tutaj jest owinięty folią. A to już jest nasz gotowy dzwonek. Mam nadzieję, że każdemu udało się zrobić ze mną taki dzwoneczek. Jeśli nie, to oczywiście zapraszam na zakupy do mojego rękodzielniczego sklepu. Link podaję w opisie pod filmem. A teraz już dziękuję za wspólne szydełkowanie. Mam nadzieję, że dzwoneczek się będzie podobał. No i oczywiście mam nadzieję na spotkanie w następnym filmiku, poradniku szydełkowym. Do usłyszenia.